Witajcie smakosze! Nadeszły zimne dni, więc dzisiaj ugotuję zupę grochową, tak zwaną grochówkę. Grochówka będzie ugotowana na mięsie. Mam tutaj części od kaczki, jakieś resztki od schabu. Włożyłam tu także skórkę z wędzonego boczku dla smaku. Potem tę skórkę wyrzucę. Przygotowałam także groch, który wcześniej przebrałam i przepłukałam. Przygotowałam też warzywa. Jedną marchewkę, pietruszkę, kawałek selera i por, białą część. Mam tu także dwie łodygi selera naciowego, dlatego że ten seler jest bardzo malutki. Także będą potrzebne ziemniaki, które później oczywiście obiorę i dorzucę do zupy. Przyprawiać zupę będę jarzynką, czosnkiem oraz majerankiem. Wszystkie składniki i opis, w jaki przygotowuję tę grochówkę, pokazuję oczywiście w opisie pod filmikiem. W pierwszej kolejności do garnka wlewam wodę i stawiam garnek na palnik. Włączam grzanie i zanim się zacznie gotować, przygotuję warzywa. Marchew, pietruszkę i seler potrę na tarce o grubych oczkach. A pora i seler pokroję w drobną kostkę. I te warzywa wrzucę do zupy, jak tylko się zacznie gotować. Wywar się właśnie zaczął gotować. Wrzucam teraz warzywa oraz groch.
Wsypię jedną łyżkę jarzynki i gdy ponownie zupa zawrze, zmniejszę grzanie do minimum i zupa się będzie gotowała do miękkości mięsa i grochu. Mięso się już ugotowało i groch właściwie już też jest mięciutki, więc teraz dorzucam obrane i umyte ziemniaki, a mięso obiorę z kości. Sprawdzam, czy ziemniaki już są miękkie. Wrzucam obrane mięso. Skórek z boczku jeszcze nie wyrzucam, bo chcę, żeby jak najdłużej oddawały swój smak. Posmakuję teraz. Zupa jest zdecydowanie za mało słona. Dodam jeszcze łyżkę jarzynki. Do smaku dodam także przeciśnięty przez praskę czosnek i roztarty w dłoniach majeranek. Do grochówki daję dużo majeranku. Wyłączam już grzanie. Ostatni raz smakuję. Mm, teraz zupa jest zdecydowanie lepsza. Jak chwileczkę odstoi, będzie można ją podawać. Grochówka gotowana jest w każdym domu w Polsce, w każdym jednak trochę inaczej. Moja, ugotowana na włoszczyźnie, mięsie i wędzonce, jest naprawdę bardzo pyszna. Jest smaczna i godna polecenia, zatem wszystkim gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.